W swoim trzecim meczu na zgrupowaniu w Woli Chorzelowskiej Ł K S remisuje ze Stalą Mielec jeden do jednego. Z nami trener Kazimierz Moskal. Jak wyglądał ten mecz z perspektywy sztabu szkoleniowego?
Myślę, że jak te dwa wcześniejsze, czyli były i dobre momenty, i złe, natomiast taki ważny moment, że goniliśmy wynik i strzeliliśmy bramkę w samej końcówce, to myślę, że jest ważne. W pierwszej połowie na wynik spotkania wpływ miało to, że popełniliśmy mnóstwo jakichś niewymuszonych błędów, które napędzały zespół Stali i gdzieś też po takiej sytuacji padła ta bramka, dosyć, można powiedzieć, przypadkowa, gdzieś tam rykoszet, ale to nie zmienia faktu, że, że Stal miała tę sytuację, dwie poprzeczki chyba z tego co pamiętam. My też gdzieś tam próbowaliśmy swoich szans, niestety nie udało się. Tak jak mówię, były różne momenty, na pewno jest wiele jeszcze do poprawy. Dzisiaj mamy jeszcze trening po południu, jutro rano i wracamy do Łodzi i na pewno gdzieś będziemy szukać już powoli mm, takiego optymalnego i ustawienia i, i, i też świeżości, bo tą pracę, którą do tej pory wykonaliśmy, na pewno zawodnicy gdzieś już tam mocno odczuwają.
Czyli ta wyjściowa jedenastka, którą zobaczyliśmy dzisiaj, absolutnie nie jest tą planowaną na ten moment, która rozpoczęłaby dzisiaj ligę.
No nie, nie. Dalej ja mówiłem do zawodników przed sparingiem, że to jest ostatni moment na to, żeby podejmować jakieś tam próby różnych konfiguracji tego składu. Jak można łatwo zobaczyć, mieliśmy aż czterech młodzieżowców w pierwszej połowie, więc absolutnie to, to nie sugerowałbym się tymi nazwiskami. Będą grali ci, którzy będą w najlepszej dyspozycji w tym mikrocyklu treningowym tuż przed startem ligi.
Zaczęliście z dużym impetem, potem Stal zaczęła dominować, to doświadczenie z Ekstraklasy wzięło górę?
Na pewno trochę tak. Gdzieś tam mieli kilku zawodników, którzy potrafili jakby ten rytm odpowiednio stosować, ale, ale to tak jak mówię, bardziej wynikało moim zdaniem z tego, że zaczęliśmy dobrze, było, była agresja, były odbiory, były sytuacje, natomiast później pogubiliśmy łatwe piłki i to mm, przy takiej pogodzie na pewno dużo łatwiej gra się mając piłkę, niż biega się do tyłu za piłką po stracie. To było jakby głównym powodem tego, że, że ta Stal rzeczywiście w tej jakby dalszej części pierwszej połowy miała przewagę i stworzyła sobie groźniejsze i więcej tych sytuacji.
Panie trenerze, kiedy znowu zacznie być głośno na boisku w zespole Ł K S-u, bo to, co uderza, to ta cisza, te komendy pojedyncze zdecydowanie chyba zbyt rzadko się pojawiają między zawodnikami.
Oj, no to, to jest ciężko wypracować, bo to ktoś albo ma, albo nie ma. Na pewno o tym, o tym mówimy i zawodnicy między sobą też o tym mówią. Ja myślę, że, że to, to na pewno gdzieś tam oni o tym wiedzą i, i starają się robić, ale myślę, że też są takie momenty, kiedy oni po prostu yy, nie mają na to czasu ani siły. Tak, takie mam wrażenie, że gdzieś tam jeśli yy, zawodnik musi mocno ruszyć do pressingu w jedną czy w drugą stronę, yy, to później łapie ten oddech i, i, i trudno mm, o taką komunikację, ale oczywiście przede wszystkim bramkarz, przede wszystkim środkowi obrońcy są od tego, aby tym zespołem dyrygować i na pewno takiego lidera e, potrzebujemy.
Które z tych trzech spotkań, które tutaj rozegraliście, było najlepsze w wykonaniu Ł K S-u, z którego jesteście najbardziej zadowoleni, tak patrząc czysto piłkarsko?
Hmm. Ja myślę, że to były na, na podobnym poziomie te, te, te spotkania. E, różnie te wyniki mogły się układać z Resovią, niekoniecznie musieliśmy wygrać, z, ze Stalą, Rzeszów niekoniecznie musieliśmy przegrać. Tutaj skończyło się remisem. Ja bym raczej myślał, że, że takie jest moje zdanie, podobne, podobna ocena tych spotkań.
Do końca pobytu w Woli Chorzelowskiej jeszcze dwa treningi. Jak potem będzie wyglądał ciąg dalszy przygotowań?
Wracamy do Łodzi. W czwartek mamy siłownię, w piątek trening jeden do południa i weekend zawodnicy mają wolne i od poniedziałku zaczynamy się przygotowywać już do takiego, można powiedzieć, ostatecznego sprawdzianu przed ligą, czyli ostatni mecz kontrolny, który będzie w sobotę w Łodzi.
No właśnie, ten mecz kontrolny nie z G K S-em Tychy, a z teoretycznie słabszym Zniczem Pruszków to pewne utrudnienie, biorąc pod uwagę ten proces przygotowań.
Nie no, myślę, że tutaj ani my, ani G K S Tychy nie chcieliśmy grać tego sparingu z wiadomych względów. Gramy w drugiej kolejce, więc byłoby to bez sensu spotykać się w ostatnim sprawdzianie przed ligą. Myślę, że tutaj to, że, że jest to zespół z drugiej ligi, to, to nie jest jakby dla nas problemem w tym meczu. Na pewno będziemy chcieli narzucić swój styl gry, grając u siebie. To ma być taki sprawdzian generalny, ale też myślę, że to wcale, uprzedzając pytanie, nie będzie odpowiedzią, że to już jest pierwszy, pierwsza jedenastka na mecz z G K S-em Katowice. Tak jak mówię, O tym zdecydujemy w ostatnim mikrocyklu, kto będzie w najlepszej dyspozycji z tych zawodników, to dostanie szansę w pierwszym meczu.
Tak, pukamy tutaj w niemalowane w obawie o zdrowie zawodników. Na razie cały czas wszyscy w pełni sił, chociaż dzisiaj kolejna chwila takiej niepewności, kiedy Nacho padł z grymasem na boisko. Co z nim?
Pytałem po meczu, mówi, że wszystko w porządku, gdzieś tam e, zderzyli się kolanami z przeciwnikiem. E, był taki rzeczywiście moment, że wszyscy patrzyli na siebie i, i czy to nie będzie kolejny uraz, ale, ale wszystko jest w porządku.
Ostatnie pytanie. Jak trener podsumuje ten obóz jako całość, jako taką zbiorową jednostkę treningową?
Znaczy, myślę, że tak, no ja też i chciałbym te sparingi wygrywać i dla zawodników też to by było fajne, gdyby tutaj były trzy okazałe zwycięstwa, natomiast musimy sobie zdawać sprawę z tego, że tutaj przyjechaliśmy nie po to, żeby skupić się przede wszystkim na sparingach, ale, ale żeby wykonać odpowiednią pracę i myślę, że ta praca była wykonana i, i, i dalej musimy pracować, bo tak jak powiedziałem, wiele, wiele jeszcze do zrobienia i tutaj nie może być momentu takiego, że my uznamy, że tu już jest wszystko zrobione, nic nie można poprawić. Nawet rzeczy, które robimy dobrze, muszą być co jakiś czas powtarzane i muszą być ćwiczone, żeby, żeby to był nawyk, żeby to była gdzieś tam ta taka automatyczne podejmowanie decyzji.
Kazimierz Moskal, trener Łódzkiego Klubu Sportowego. Dziękujemy bardzo.